Meldujemy się na samotni. Tak sobie patrzę i patrzę i patrzę i coraz bardziej żółto i pusto. Nieuchronnie zbliża się zima. Ja nie wiem, jak ja to przeżyję, bo jestem ciepłolubem, a jeszcze nasze wyprawy. O, proszę bardzo, <laughs> może tutaj nie będziemy się przyglądać. No zobaczcie, jaka bajka. Jaka bajka, no pięknie to wygląda, naprawdę. Jestem zachwycona. I to jeszcze tak z rana. Bo generalnie tak jest, że jeżeli rano założymy uśmiech na twarz, nawet jeżeli nie czujemy się, jakbyśmy chcieli, jak na przykład ja tutaj, niekoniecznie chciałam w te wietrzysko i zimnisko, o nie, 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 o, kłamię, ale bym przy okazji spadła i to tak potężnie, tu ze 3-4 metry jest, więc może stanę i się skupię. Niekoniecznie chciałam w to wietrzysko i paskudną ciemnotę dreptać po jakichś dziwnych miejscach, ale sobie pomyślałam, to dla psa, to dla zdrowia, to dla zdrowia psychicznego, fizycznego, dla kondycji, dla odporności. Od razu lepiej się człowiek czuje, nie? Nie. <laughs> Nie, chyba na mnie to nie działa. Także dzisiaj muszę odwajchować spacer. No, przyznam szczerze, że nie chce mi się jak diabli. Tym bardziej, że wiem, że w domu na mnie czeka sporo roboty. Muszę ogarnąć wszystkie te swoje prace na studia. Jedną właśnie wysłałam wczoraj. Jeszcze mam chyba 4 czy 5 do napisania. Muszę w ogóle popatrzeć, z których przedmiotów, jakie prace, jaki temat wybrać i zacząć powoli szukać źródeł, bo sobie życzą źródła naukowe, nie z internetu wiedzę czerpaną, tylko muszą być podane przypisy i źródła naukowe, co bardzo mnie cieszy. Będę naukowo czytać książki. Książki czytać lubię, ale może niekoniecznie o takiej tematyce. No zresztą, co nie będziemy marudzić, będzie fajnie. Czegoś się dowiem, będę mądrzejsza, elokwentniejsza, mój zasób słów się Nie, jeżeli chodzi o słowa i słowotwórstwo, to się już tutaj nigdy nie zmieni. Rafał się zawsze się śmieje, że on już jest generalnie przyzwyczajony do tego, że u mnie powstają przedziwne słowa i wyrazy i co? No i co? No taki mój urok. Nie, brzydalu?
Idziemy, idziemy dalej, ale tam pięknie niebo wygląda. No mega, mega chmurki. Tam jakby słoneczko nieśmiało chciało wyjść, ale nic z tego się tak zaciągnęło. Ale jest ciepło, nie wiem ile jest w tej chwili stopni, ale ma być też koło 16 dzisiaj, więc spoko luzik, spoko luzik. Idziemy sobie tam, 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 tam i generalnie za tą jednostką wojskową, ale nie idąc na wprost, a naokoło zawracamy. No chyba, że pada to wcześniej. Nie? Zobaczcie, jakie ma szelki. Wczoraj Robert wyszedł z nim na spacer i wrócił właśnie cały taki brązowy. Gdzieś się wykąpał i strasznie śmierdział. Więc wczoraj wieczorem jeszcze o 18 było kąpańsko. Niestety włożyć go do wanny 35 kg to jest problem. O, idą ludzie, uwaga. Dzisiaj mamy wyjątkowe szczęście do spaceru. Gdzie się nie pojawimy, tam jest dużo ludzi. Było dwóch biegaczy, był pan z siatką zbierający chyba puszki czy butelki. Były jakieś dwie panie, które nie znamy, z pieskami, które niekoniecznie się polubiły z Ori. Także ciągle musimy się gdzieś kryć. I tak, tu na razie jest ściernisko. Powiem Wam, że przechodzę tędy co chwilę i, znaczy co chwilę, no codziennie. I tak mi się marzy, żeby mieć domek. Zaraz niech wyjdę tutaj z tych połaci, żeby mieć tutaj wśród tych drzew taki domek. Na pewno dużo mniejszy niż mam teraz, bo przyznam szczerze, że no to był trochę błąd. Niecałe 200 metrów, a sprzątania po prostu jest na okrągło non-stop i dużo. Ja wiem, że wszędzie jest i w każdym domu jest, i w mieszkaniu jest, ale to jest dla naszej czwórki, właściwie piątki i kot szóstki, zdecydowanie za dużo przestrzeni. Znaczy ja bardzo lubię przestrzeń, ale wolałabym mniej pokoi, mniej pięter, mniej strychów, garażów i innych rzeczy. Także tym razem bym postawiła na taki właśnie mały domek, wolno stojący, bez przeklinających sąsiadów, maks 100 metrów i za to większy ogród, taki bardziej ustawny, bo mój jest długi i wąski. A bym chciała taki dookoła domu. No i tak właśnie tutaj Rafała pokazywałam. Tam jest, teraz nie widać, bo tutaj nam drzewa zasłaniają, ale tam jest przepiękny widok na góry, <laughs> na Giewont. Jakbyście nie wiedzieli, że u nas nad morzem jest i Giewont, ale przepiękny widok, muszę się tu przebić. Tu działki są i po prostu tu są jakieś dziwne rzeczy. No, ale, bo ja znowu odbiegam od tematu. Zobaczcie, jaką on ma tą... Stój, Ori! Pokaż się, zobaczcie, zobaczcie, co to jest takie jakieś brązowe. Wczoraj jak poszedł z Robertem, to wrócił cały brązowy. Miałam czekoladowego labradora. To był szok. Trzeba było go wsadzić do wanny, co nie jest proste, bo tak jak uwielbia się kąpać we wszystkich zbiornikach. Ori!
Dobry pies, chodź. Chodź. O, i znowu ktoś. No dzisiaj mamy szczęście. Dobra, idziemy. No czujcie się, jakbyście ze mną maszerowali. Więc wsadziliśmy go do wanny. Na przysmaki. Powrzucaliśmy do wanny mnóstwo przysmaków, ale i tak dobrowolnie nie wskoczył, trzeba było go włożyć. Co tu masz? Stój. Stój. Ale kleszczur. Złaż. Złaż. Dobra, poszedł. No. I go wykąpaliśmy, a to była gdzieś 19 wieczorem. Więc po prostu <laughs> masakra, bo się bałam, że nie doschnie, że wszystkie łóżka pomoczy, bo to jest taki spryciarz, że jak kładziemy się spać, to on wie, że on wyjdzie z tej kałuży, że on idzie spać na swoje miejsce. Ja mu mówię, idziemy spać. On się pakuje na górze, ma jeszcze jedno swoje miejsce. Natomiast jak się budzę, to <clears throat> dziwnym trafem leży ze mną w łóżku. Więc bałam się, że się wpakuje mokry do wyra. No ale na szczęście trochę podsechł. A dzisiaj był taki puszysty, po prostu taki baranek. Ta sierść mu się zrobiła taka puszysta, pachnąca, bialutka. Się tak cieszyłam, no a po dzisiejszym spacerze już jest cały ufajdolony. Także tyle było mojej radości. <laughs> Kilka porannych godzin przytulania, całowania. Cii, do ciebie nic nie mówię. No, także my sobie spacerujemy. W ogóle wygląda, jakbym była gdzieś na wsi. A tutaj są takie piękne działeczki. Fajnie mieć taką działeczkę. Aczkolwiek ja zdecydowanie wolę nad jeziorem, chociaż wiem, że nie wszyscy mają możliwość, ale ja jestem zadowolona z naszej, że mamy i mama ma. Także, no bo słuchajcie, no przyjechać na wypoczynek, mieć sobie taką działkę, robić sobie warzywka, owoce i nie móc się wykąpać, no chyba że w basenie. No, dobra, my dalej spacerujemy, góry, lasy, to jest właśnie ta jednostka, co wam pokazywałam z góry. My jeszcze maszerujemy. Zaraz będziemy wracać. Na liczniku, nie wiem ile mamy na liczniku, bo coś tutaj się nie włącza Siri. Podsłuchuję. I co, Ori? Idziemy jeszcze czy wracamy? Jesteś tak brudny. Ja jeszcze przespacerujemy się z 5-10 minut i wracamy. Już pora, no nie wiem, która jest godzina. 9:40, dopiero 53 minuty chodzimy, zobaczcie, i tylko 2,2 km. I jeszcze tyle mamy w drugą stronę. Także spoko. Dzisiejszy spacer odhaczony. Przyjemnie się tak spaceruje jesienią, nie? Ładnie jest. No i jak jest tak ciepło, bo jest około 13-14 stopni. Także super. I nie pada. Ori, stop! Stop! Noga! Noga! Mhm. Kto mnie ma w dupie? Ori! Noga! Chciałam wam pokazać, jak się ładnie nauczył, bo całą drogę ładnie dzisiaj współpracuje, ale ewidentnie mu się odechciało już. Noga! Ori!
Noga. Ori, stop. Stop. <laughs> Ja swoje, pies swoje. No to się pochwaliłam moimi treningami. Nie ma co. Nie ma co. Ori. Noga. Ori. Ori. Ej. No. Tak właśnie trenuję psa. <laughs> A było tak ładnie przez kurczy. Całą godzinę ładnie przychodził na stop, stawał. Na noga przychodził do nogi. No, tylko włączyłam kamerę i proszę. A, bo tu ciśnienie było. No dobra. Wybaczone. Ale to pięknie wygląda. Zobaczcie, jakie kolory. No mega. I tutaj ta brzuska. Przepiękne kolory. Szkoda, że się nie da tego uchwycić. Ciekawe, jak będzie na filmie, bo na zdjęciach próbuję i niestety te kolory no nie są tak piękne, jak w rzeczywistości. Chyba bym chciała takie coś w ogrodzie. Co to jest? Kto wie? Kto wie i mi powie. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Mega. Jakiś bukszpan, czy jakieś inne ustrojstwo? Przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o botanikę, to ja taka sobie średnia jestem. Odróżnię truskawkę od banana, ale jeżeli chodzi o takie, no pięknie to wygląda, naprawdę. Ja chcę takie w ogrodzie. Już nie będę nic rwać do ukorzenienia, bo pewnie mi się znowu nie uda. Ale może bym sobie gdzieś wyszukała jakąś sadzonkę. A tutaj te dzwoneczki. Mam tu jakichś speców. Też fajne, ale dzwoneczki tak w sumie no ładne, ale ja bym zdecydowanie chciała takie, o takie dwa w ogrodzie. Bardzo bym chciała. Ale na razie mam o takie w ogrodzie, co zostawia placki. <laughs> Użyźnia ziemię. Ach, dobra, lecimy dalej. O. To o tym widoku mówiłam wcześniej, jak nam zasłaniały te. To jest taka w ogóle fajna góra do zjeżdżania na nartach albo na sankach. No i tu są te drzewka, o których mówiłam, że fajnie byłoby wśród nich mieć taki mały, biały domek. Tylko Rafał mówi, że tu jakaś trzcina rośnie, że prawdopodobnie jest podmokły teren i dlatego pewnie nie ma tu nic. Bo tak w dzisiejszych czasach nic jest rzadko spotykane. Chyba że chodzi o głowę, nie? Bo dużo, przynajmniej ludzi, których ja spotykam, ma nic w środku. Nie to, żeby wszyscy, nie, nie, broń Boże. Ale no, cóż. No, także takie tutaj mamy nic. A tam <laughs> tak cudowny widok, że po prostu mnie dech zapiera. Ja nie wiem, co mi się dzieje. Chyba się starzeję. Kiedyś bym nawet nie zwróciła uwagi na te piękne kolory. No, ale to jest właśnie domek, ale jakby na linii i tu zaczyna się ta trzcina cała. Więc nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że jak już będziemy bogaci, A będziemy, znaczy nawet nie bogaci, ja nie muszę być bogata, ale jak będzie nas stać na to, żeby się wybudować, to sobie postawimy właśnie taki mały domek. Tym bardziej niepotrzebna mi też taka duża landara, zważywszy na to, że co dzieci pójdą na studia czy w świat i co ja w tej wielkiej chacie będę tańczyć. Chociaż tańczyć lubię. <laughs> Ale wolałabym chyba mniej sprzątać. Utrzymanie takiego domu to też w ogóle dla mnie to jest... Jestem w ciężkim szoku, bo <laughs> za prąd, za gaz mamy takie rachunki, a staramy się dość oszczędnie. Ja pilnuję, żeby wszędzie było pogaszone, żeby nie było, wiecie, jakiegoś nadmiernego zużycia. Ale przyznam Wam szczerze, że po prostu rachunki, jakie nam w tym roku przychodzą, to jest jakiś kosmos. Naprawdę kosmos. Prąd i gaz. Ja nie wiem, co to będzie zimą, jak teraz na jesień tak strasznie dużo musimy płacić. No nic. Dlatego właśnie, jeżeli jesteś jeszcze przed wyborem domu, to ja proponuję pomyśleć o mniejszym. No nic. Jest jak jest, ale będzie lepiej. Wierzę w to. Całkiem ładny wynik, 81 minut. No niestety trochę mniej niż 4 km, ale to nic. Ruszamy do domu. To jak zwykle samochodu pilnuje <laughs> pan Bóg. <laughs> O Jezu. Nie, nie, no żartuję sobie, żeby tutaj nikt się nie obraził, kto ma jak ktoś ma, bo może nie, idźmy już, nie brnijmy w tą stronę. Ja oczywiście wierzę w Boga, ale wierzę, że Bóg jest wszędzie i niekoniecznie w tym przybytku. A w tym przybytku może też. No wszędzie generalnie. Dobra, nie brnijmy w tę, że tak powiem, bardzo delikatną materię. Jedziemy do domu. Co, Ori? Jedziemy do domu? Ori? Jesteś? Zmęczył się piesek, niemożliwe. A to moje ślicznotki jesienne na parapecie. Ja sobie zawsze lubię tematycznie parapet ozdobić, ale widzę, że przydałoby się go też umyć, nie? Nie tylko ozdabiać. No, przepiękne są te wrzosy i tak się zastanawiam, czy nie wsadzić ich tam do doniczki, czy one by mi przeżyły na drugi rok. Czy one po prostu sobie, chociaż już są suche, czy one mi przetrwają, czy nie. Ktoś zna się na wrzosach. I taka sytuacja, proszę Państwa. Jedziemy i jedziemy i jedziemy i jedziemy. I czy kiedyś dojedziemy? Tak, jedna z głównych ulic, jak zwykle o godzinie, tutaj mamy teraz za 15 czwarta zakorkowana i ja przecież wiem, że to są największe korki, a mimo to zawsze mam nadzieję, że ich nie będzie. Dobrze, śpieszymy się po Kaja, jedziemy na judo.
Sprawdzam właśnie, czym ta szajza cała jest, bo pierwsze w ogóle słyszę taką nazwę. Powiem Wam, że to jest tak przepyszny mus, pianka, coś jak ptasie mleczko, ale takie, no pierwszy raz taką konsystencję spożywam. Aż mi normalnie cytrynowe pachnie, że aż po prostu mi się uruchomiły wszystkie możliwe kubeczki i ślinianki. Ale naprawdę jest dobre. Muszę popatrzeć w internetach na to i zobaczyć, jak to się, o Jezu, jak to się tworzy. Jeszcze raz, to się nazywa szajza, dobrze? <laughs> Nie mylę. Jakaś szajsa. Szajza. No, mega. Także idę sprawdzić, czy coś takiego można sobie samemu ukręcić. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. W sobotę. Ja już po zakupach właśnie rozpakowuję swoje szpargały. Przyznam szczerze, że nie będę Wam pokazywać, nie będę, ale zaraz Wam pokażę, nie? Nie będę Wam pokazywać, ale zaraz Wam pokażę. Jakiś mam voucher na złoty. Ale jeden? A nie, na 5. <laughs> Nie czaję w ogóle takich voucherów. No i co, u mnie sobota bardzo pracująca. Właśnie wróciłam z Biedry i zamierzam się zabrać za gotowanie rosolaka, żeby już było na jutro, ewentualnie na dzisiaj, chociaż na dzisiaj jeszcze mamy z poprzedniego dnia zapiekankę makaronową, no ale jutro idę na 8 do 20 do szkoły, a właściwie do szpitala na pediatrię. Także trzymaj tak kciuki, żebym to przeżyła. Także muszę się zaraz wziąć za ogarnianie i przygotowanie wszystkiego, żeby, no Robert będzie sam, bo przypuszczam, że nie będzie chciał iść do mojej mamy, bo Kaja za mama zabierze, natomiast Robert myślę, że będzie wolał zostać w domu z psem. To już ten wiek, że mama nie, dziadek nie, babcia nie i tak dalej. No i co ja mam? Czy coś jeszcze ciekawego kupiłam? Nie, no tak naprawdę mięcho, jakieś są warzywa, owoce i takie rzeczy. Jedyną rzeczą, którą chciałam Wam polecić, wiecie, chociaż z zapachami to jest różnie, bo nie każdy taki lubi. Te biedronkowe zapachy Sofia, jak chcecie. No coś pięknego. Uwielbiam, to już jest chyba moje naste opakowania. Niby one są, pani w Biedronce mówiła, limitowane, ale przyznam szczerze, że ja już je długo kupuję i chyba jakoś tak od zimy zaczęłam kupować. I tu jest, moi drodzy, zapach, jakiś olejek, paczuli, a jest nuta głowy, czarna porzeczka i mandarynka, nuta serca, frezja, tymi frezjami przepięknie czuć ten zapach. I nuta bazy, paczula i wanilia. I do tego to ma jeszcze taki zapach Czujecie? Taki pudrowy, taki kiedyś był podobny zapach perfum w Avonie. A to dawne, stare czasy. Ale taki właśnie fajny zapach i uwielbiam te zapachy, także kupuję je namiętnie. No i podoba mi się, że w Biedronce teraz są takie malutkie te słoiczki Nutrilove. Kiedyś one były na SFD, tylko do kupienia SDF, na tych sklepach sportowych. Ja je kupowałam, nie wiem czy pamiętacie, w takich dużych słoikach. Teraz można sobie w Biedronce kupić i są chyba 3 różne, czy 4 różne smaki. My najbardziej lubimy ten, to jest coś takiego jak Ferrero Rocher i jeszcze taki biały, kokosowy. O Jezu, masakra, biała czekolada kokosowa, coś takiego. No i widzicie, to jest taka alternatywa słodkości, bo tutaj nie ma cukru, czyli na jakiś naleśnik, czy jakiś goferek, czy nawet na kanapeczkę, czy nawet łyżeczką, jak kto lubi. Także dobra, ja się biorę, o, kupiłam jeszcze kostki, takich jeszcze nie używałam kostek do zmywarki, ale mam poważny problem z panią zmywarką. Poważny problem, słuchajcie. I ja tu wcale teraz nie śmiem heheszkować, ani żartować. O, to fajne na ASMR. Ponieważ Zołza jedna, słuchajcie, mi tak nie domywa, że nie zdarzyło się jeszcze ani jedno mycie, z którego bym połowy nie musiała domyć ręcznie. Czyściłam ją przed każdym, że tak powiem, zapakowaniem, czyszczę ją filtrem. Wyciągam filtry, czyszczę filtry. Staram się, żeby te naczynia, które tam wkładam, były czyste, co to w ogóle też jest głupotą, bo najpierw je myję, pozlewam, a potem je wkładam do zmywarki, no ale never mind. A mimo to osadza się jakieś na tym, <laughs> sorry, ale już nie wiem jak to nazwać, i się tak przyczepia, że po prostu muszę to później szorować. Przypuszczam, że jeszcze może być opcja taka, że może gdzieś tam się woda cofa, albo coś z rurą jest nie tak i to jakoś się cofa i osadza i w ogóle nie wiem, ale o tym będę już rozmawiać z Rafałem. Niech on się wypowie w tej kwestii. Teraz jeszcze kupiłam taki płyn do deep cleaning. Będziemy robić, no i zobaczymy, bo mnie tak wkurza ta zmywarka, a przecież mamy ją niedługo. Nie tak dawno ją kupowaliśmy przecież. Kiedy to było? Jakoś zimą, nie? Niedawno. I to jeszcze Samsunga miała być taka super, pan ją tak polecał i w ogóle, a przyznam szczerze, od samego początku mam problemy z jej domywaniem i to jest chyba najgorsza zmywarka w mojej karierze. Także nie wiem, czy to chodzi o nas, że my nie potrafimy z niej korzystać, czy to chodzi o zmywarkę, czy o co innego, ale no ja generalnie jestem bardzo z niej niezadowolona. No, a będąc już w tematyce AGD, zesrała mi się kuchenka.
Właściwie połowa kuchenki. A właściwie tylko jej dół, bo piekarnik. Zesrał... Znaczy, Boże, jak ja wulgarnie w ogóle mówię, kawy mi się chce. Kto mi zrobi kawę? A propos kawy, jedna z Was do mnie pisała, już pokazuję, bo o model mojego ekspresu. Z tymi modelami to jest tak, że tam jest zawsze są jakieś ciągi liczb. No dawaj, dawaj. Coś takiego, ale jakie to ma cyferki, to nie wiem i nie powiem, ale ja generalnie już bym szła w nowsze modele. No oczywiście one więcej hajsów kosztują, ale wydaje mi się, że są ciekawsze. My generalnie też już tak powoli zamyślamy się o zmianie ekspresu. Znaczy, zamyślamy, nie zamyślamy, ja sobie tylko marzę o zamyśleniu, ponieważ już są teraz takie fajne. Ten już ma też sporo lat, no i zepsuł mi się pojemnik do mleka, którego nie dokupuję i po prostu robię sobie kawę, dolewam mleka prosto z butelki i do mikrofali, więc bez sensu. Za tam chyba 150 zł można kupić ten pudło i zrobić to, naprawić i to zrobimy, naprawimy, ale ciągle jakoś o tym zapominamy i tak to się ciągnie już chyba z pół roku. Coś mi tutaj nie pasi. No, ale wracając do kuchenki. Czy macie jakieś sprawdzone, godne polecenia kuchenki? Bo przyznam szczerze, że przeszliśmy się, bo to już kilka dni temu się stało, jeszcze był Rafał, przeszliśmy się po Media Markt czy Media Expert. Przyznam szczerze, że dla mnie to jest jeden pies. Ja ich w ogóle nie rozróżniam, nie odróżniam. Jeszcze jest RTV AGD, coś tam. Nie, dla mnie to jest, nie wiem. Nie wiem, co jest co. Nie przywiązuję w ogóle do tego jakiegoś szczególnie wagi. Nevermind. Do celu. I bo przeglądaliśmy te kuchenki i powiem Wam szczerze, że to jest taka tandeta, tam była taka tandeta, te wszystkie kurki, pokrętła i w ogóle to po prostu taki chiński, cienki plastik, jak ja to mówię. Byłam przerażona tym, co widziałam na miejscu. Kuchenki w okolicach 1000, 1500. Nie chcemy dać więcej za kuchenkę, dlatego że planujemy w przyszłej przyszłości, jak będziemy robić remont generalny, czyli kurna nigdy. No, nie ma co się śmiać, słuchajcie, mieszkamy 1,5 roku, w kwietniu minie nam 2 lata i tyle było planów. Będziemy zmieniać to, tamto, siamto, będziemy zrywać błazerię. Pewnie. Cały czas są takie plany, cały czas jest taki zamysł. Tylko tak, Rafał przyjeżdża na tydzień. Przez tydzień branie się za duży remont to jest za mało czasu. Więc robimy jakieś tam drobne rzeczy, drobne naprawy. Plus do tego jest jeszcze dużo rzeczy, które trzeba załatwić, gdzieś pojechać, coś ogarnąć, coś kupić. Plus do tego on oczywiście chce odpocząć, bo on tam 4 tygodnie zasuwa, ciężko pracuje i marzy się, żeby wyspać. Więc nie będę chłopa z biczem zmuszać do zrywania ścian.
Ekipa remontowa, Rafał się nie zgadza na coś takiego, no sam jest budowlańcem i pracuje w tej dziedzinie i nie chce, żeby ktoś tu robił i odwalał fuszerki, on zrobi sam najlepiej, bo sobie się robi najlepiej, najdokładniej i w ogóle. I on się na tym zna. Plus do tego ceny usług budowlanych tak wzrosły, że to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Zwykłe pomalowanie pokoju, ile to hajsów kosztuje? Jakieś drobne naprawy budowlane, remontowe, matko bosko, moja mama teraz zmienia sobie całą kuchnię. Straszne pieniądze, po prostu straszne, ci ludzie pogłupieli, naprawdę. Usługi budowlane to jest chyba jedna z najdroższych rzeczy. Cieszę się, że Rafał ogarnia sam, ale jego nie ma. <laughs> I czekamy już tyle, że ja się zdążyłam przyzwyczaić i do tych błazerii, i do tych wszystkich niedogodnień. Nie narzekam. Ale wracając do kuchenki, nie chcemy dużo inwestować, ponieważ marzy nam się kuchenka indukcyjna, marzy nam się w ogóle zmiana kuchni, przebudowa kuchni, zmiana mebli kuchennych, zabudowy kuchennej, ze względu na to, że to są, no to już, że tak powiem, stare, przy Was remontowane. Sama przecież to mam. No dobra, aparat mi zdechł, więc w tym czasie zrobiłam sobie kawę. Co, będziemy tak o suchim siedzieć, ale widzę, że znowu mi...
Pomimo moich szczerych chęci dywagowania o kuchence, aparat powiedział nie, więcej nie zniesę i nie dało się go reanimować. Kolejne wydarzenia potoczyły się tak, jak widzicie obok, moja bidulka kochana, ale co się stało, dowiecie się już w kolejnym vlogu. Po bardzo nieprzyjemnej i stresującej sobocie odpoczywam, no powiedzmy odpoczywam na sofie, bo nie mogę się wyłożyć, bo tutaj leży kotek, ma kocyk, więc nie mogłam mu zabrać i odmówić, ani się położyć. Z drugiej strony drugą część sofy zajmuje piesek, a ja oglądam kolejny odcinek Maid, czyli sprzątaczki i próbuję się odstresować po bardzo nieprzyjemnej sobocie. Mój bidulek. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj i do zobaczonka w kolejnym vlogu. Pa, pa!